Zapewne naoglądaliście się już bardzo dużo fajnych filmików o nowym produkcie, jakim jest Vandal od Rebelhorna, który to ma pozamiatać na rynku. A my chcielibyśmy pokazać, jak wygląda subiektywna opinia, bez marketingu, bez sponsorowanych treści. I jeżeli chcecie wiedzieć, co my naprawdę myślimy o Vandalu, to oglądacie ten film.
<clears throat> Bujałam się na tym krześle, na naszym bujaku i się przewróciłam.
Dobra, Vandal. Vandal to jest kurtka, która została zaprojektowana przez polskiego producenta Rebelhorna, który należy do takiego fajnego konglomeratu, który nazywa się Powerbike, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, jak ja się w tej kurtce czułem, bo ja bardzo lubię wspierać polskie innowacje i polski w ogóle przemysł, a to, co w ogóle robimy, jesteśmy nieźli w tej motocyklówce, to jest w ogóle dla mnie fenomenalne, ale do rzeczy. Kurtka Vandal jest kurtką skórzaną, ze skóry bydlęcej. Ma dodatkowo fajne slajderki, ale o tym będziemy mówić dalej. Jeżeli chodzi o sam krój, ja jestem w rozmiarze 50 i wiecie, że jestem gibonem, więc mam bardzo długie kończyny, więc długość rękawów jest dla mnie oczywiście w każdej kurtce za krótka, ja muszę mieć przedłużane rękawy, więc tym się nie stresujcie. Zakładajcie, że macie normalnej długości ręce, po prostu wykasujcie sobie tam te 4 cm i będzie git. Kurtka ma bardzo dużo perforacji, ma sporo miejsc, które mają szansę wpuszczać dużo powietrza, co zresztą sprawdziłem i rzeczywiście nie jest źle, natomiast nie jest to taka ultraletnia <laughs> kurtka, jak większość skór. Lepiej już w mesze wchodźcie, jak myślicie o letniej kurtce. No ale wracamy do rozmowy o kurtce skórzanej. A to, co dla mnie jest pierwszą wadą, dla mnie osobiście, to jest to, że kiedy ja wsiadam na swojego Klaudiusza, a właściwie wsiadam na każdy dowolny motocykl, to chciałbym, żeby kurtka mnie nie dusiła, dlatego wybieram kurtki, które kończą się mniej więcej na wysokości paska, a Klaudiusz jest chroniony takim fajnym tankpadem, żebym go tym paskiem nie ryzał. A ta kurtka jest tak długa i ja rozumiem, dlaczego jest taka długa, bo wszyscy narzekają, że pokazują dupę, że ona się odsłania z tyłu. I to, że ona z tyłu jest dłuższa, to jest git, ale jest z przodu za długa, więc nawet jak tak siedzę, to ona już zaczyna pracować, a kiedy podnoszę nogi, to ona się opiera o spodnie, o moje nogi i podnosi się. Ten kołnierzyk, pomimo tego, że ma bardzo miękkie wykończenie, bo mikrofon, sorry, to on już zaczyna tańczyć po mojej szyi i myślę, że po dłuższej przejażdżce po mieście będę miał poderżnięte gardełko troszeczkę. No ale to ja może jestem nadmiernie wrażliwy, może po prostu jestem tak skonstruowany, ale zauważyłem, że na większości filmów ta kurtka się tak średnio układa na brzuszku. To, że niektórzy mają ten brzuszek, niektórzy nie mają, no to jest bardzo subiektywne i każdy ma, hoduje. Wiadomo, no. Ale ona po prostu jest na tyle długa, że opiera się o biodra. I to jest moim zdaniem wada. Fajnie, że jest długa, ale jest za długa. Mogłaby być tak długa z tyłu, jak jest teraz i tutaj fajnie wycięta i być krótka z przodu. I wtedy by to zadziałało w mojej opinii lepiej. A teraz chciałem Wam pokazać, jak... Uhu! Ponieważ, jak wiecie, my lubimy porównania, odnieść się do podobnej kurtki też polskiego producenta. Także uwaga, rozbieram się. A kiedy zabraknie Wam wentylacji, to możecie kurtkę rozpiąć, a pod spodem macie drugi suwaczek, który spina meszowy fragment materiału, który wpuszcza dowolną ilość powietrza do środka i rzeczywiście ta wentylacja wtedy jest znacząco poprawiona. Ale kurtka staje się też luźniejsza. No coś za coś, no nie da, fizyki nie oszukasz.
Do tak zwanego testu porównawczego wybrałem sobie Shimę Bandit, która kosztuje 1199 zł, nie, 1099 zł i Vandal, który kosztuje 1199 zł, ale do niego jest jeszcze taki fajny windstopperowy fragment, który ma chronić nas przed nadmiernym przewianiem przez te perforacje. Od ogółu. Skóra. Skóra bydlęca, skóra bydlęca. I uwaga, jakbyśmy spojrzeli na tę skórę i sobie porównali ją, choćby na rękawie, to zwrócicie uwagę, że skóra u Shimy jest bardziej błyszcząca, jej pory są jakby mniejsze. Zdecydowanie w odczuciu wewnątrz i jej miękkość i komfort jest odrobinę większy. Generalnie kurtki są do siebie podobne i obie mi się podobają, więc nie jest tak, że ja będę którąś chciał storpedować, tylko te kurtki różnią drobne niuanse. Dobra. Następnym niuansem może być wykończenie mankietów, gdzie w Shimie jest zaokrąglone, miękkie, przyjemne, a tutaj no, jest takie wykończenie, jakie jest. Tragedii nie ma, ale Shima ma ten drobny plusik. Potem gdybyśmy przeszli sobie do tej perforacji i wentylacji, której Shima nie ma. Shima ma tylko dwa otwory wentylacyjne, które są na suwak i potem macie hyc, hyc. Także zdecydowanie jest to kurtka na chłodniejsze czasy, tak jak dziś chociażby. To tutaj panowie z Rebelhorna wpadli na genialny pomysł, żeby zrobić perforację i użyć harmoniki. No i wydawałoby się, że wszystko jest super cacy, ale perforacja dojeżdża do krawędzi szwu. Jak wiecie, dziurka przy dziurce powoduje to, że łatwiej jest ją rozerwać. No i to występuje w paru elementach, na klatce piersiowej również. Natomiast nie są to tak super wrażliwe miejsca i tak duże wady, żeby w jakiś sposób tą kurtkę dyskredytować. Natomiast już w klatce piersiowej ta perforacja jest dokładnie zachowana tak, jak powinna, czyli centymetr mniej więcej od najbliższego szwu i na pleckach również jest tak zrobione. Co jest super fajne w mojej opinii. Ok. Potem możemy przejść do jakości samych szwów. Gdybyśmy sobie wzięli szimkę, hyc, to możemy spostrzec, no choć niech będzie już, że badamy sobie ten rękaw. Więc owszem, tutaj mamy podwójny szew, bezpieczny, zabezpieczony. Tutaj też mamy bezpieczny szew, podwójny. Tu mamy pojedynczy, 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 a u Shimki podwójny, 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 podwójny. Nie, przepraszam, ten jest pojedynczy. Ilość szwów i jakość tych szwów znowu jest o mikroskopijną ilość jakości po stronie Shimy. Dobra, możemy się przemieszczać dalej. Teraz możemy pójść sobie do slidera.
Fajna rzecz, ponieważ przy uderzeniu barkiem powoduje to, że wydłuża on czas, kiedy ta energia może się rozpraszać i dzięki temu możemy sunąć dalej i to zatrzymanie kości ramienia nie powoduje zerwania kości obojczyka. Jakby ekstra i super, że on tu jest. I wielu producentów o tym nie myśli. Fajnie, że jest wymienny, natomiast przy takim uderzeniu bardzo często nie jest to tak punktowe trafienie. Najczęściej szorujemy częścią barku i tutaj trafiła się taka dosyć duża plątanina szwów, dosyć duża plątanina elementów skórzanych, które na pewno będą również brały w tym udział, więc myślę, że wymiana tego slidera w momencie uszkodzenia tej części kurtki no nie jest do końca słuszna. W sensie fajny bajer, raczej marketingowy, ale Litka szyje albo Robert Ozon nam powie, czy to ma sens. U Shimy slider jest dużo większy, zakrywa większość szwów, które są. Tutaj zostaje nam jeden taki właściwie, który może brać udział. No i nie jest wymienny w pewnym sensie, w sensie można go na pewno przyszyć ponownie. Nie wiem, tutaj nie potrafię powiedzieć, która z tych kurtek dla mnie mówi bardziej. Wolałbym się nie przewracać i nie testować tego. Dosyć dużym minusem, jeżeli chodzi o Shimę, jak już byśmy szukali wad albo zalet na korzyść Vandala, są odblaski. W Shimie są to jakaś forma natrysku, który w sumie średnio działa albo w ogóle nie działa. Jeżeli chodzi o Vandala, to mamy przyszyte elementy, które są takim granulatem, który odbija światło w bardzo fajny sposób i znajduje się on na barku, pod łokciem i duży element jest na plecach. Więcej grzechów nie pamiętam. Może jest jeszcze gdzieś jeden, ale wydaje mi się, że to wszystko. Natomiast w tej kurtce pojawiają się też takie dziwne rzeczy, którymi nawet marka zaczyna się chwalić. Idea takiego przeszycia, żebyście zrozumieli, bierze się stąd, że każdy szew w wyrobie skórzanym powoduje jego osłabienie. I marka Dainese dawno temu wpadła na pomysł, że może w takie formę harmonijki, takiej jak podobnej do tej, stworzyć wewnętrznie pod skórą, robiąc tam elastyczny materiał. Żeby to zrozumieć, trzeba było pociągnąć ten element i w Dainese one pracują i wracają do swojej poprzedniej formy. Chodzi o to, żeby skóra dalej pracowała, żeby jak najwięcej było skóry w skórze, ale żeby nie było tych właśnie harmonijek, żeby one nie pracowały, nie były cały czas przecięte szwami, żeby ilość szwów była ograniczona. Więc tutaj zabieg stylistyczny może się Wam podobać lub nie, natomiast z punktu widzenia fizyki on powinien funkcjonować, a nie funkcjonuje. Ale no, jakby stylistyka, moda, rozumiem, dążenie za ideałem, Dainese jest fajnym konikiem, króliczkiem, przepraszam, którego można gonić. No dobra. Kolejne porównanie, ale ja muszę smaknąć. Kolejne porównanie to dopasowanie. W dopasowaniu bardzo wiele zależy od właśnie ilości elastycznego materiału. I tutaj rzeczywiście w Rebelhornie, w Vandalu jest bardzo duży element stretchowy, który bardzo mocno pracuje, co może zagwarantować, że osoby, które mają większy, mniejszy brzuszek będą, lub klatkę piersiową, mogą się w nim lepiej lub gorzej mieścić. To samo jest na rękawach. Dodatkowo Mamy elementy, które pracują jako harmonika, które też bardzo mocno wpływają na to, jak kurtka pracuje, kiedy składamy ręce do przodu, bo wszystkie kurtki motocyklowe są raczej zaprojektowane tego, żeby ręce znajdowały się z przodu. W Bandicie jest tego zdecydowanie mniej. Mamy materiał, który stanowi mniejszą powierzchnię i jest troszeczkę sztywniejszy. I nie mamy w ogóle harmonijek, mamy ten sam materiał, który jest rozciągnięty dalej przy łopatce. I tutaj dochodzimy do punktu, gdzie mamy regulację talii. No i dla osób, które mają talię, która może być, może być regulowana w sposób, powiedzmy, punktowy, w sensie plus 10, minus 10, to gra. Natomiast dla osób, które potrzebują pełnej, płynnej regulacji, jest rzep. Na pewno trafią się zwolennicy i przeciwnicy zarówno nap, jak i rzepów. Idea jest taka, ja na przykład raz używam tego i zapominam o temacie. I wolę mieć rzep, dlatego żeby mieć płynną regulację i przyłożyć po prostu raz i koniec. Jest idealnie, jak ja chciałem. Jeżeli chodzi o napę, no nie zrobię tego dokładnie tak, jak chciałem. Będę gdzieś oscylował w okolicy, powiedzmy, tej grubości, ciasności. Jeżeli często korzystacie z tej regulacji, to napa jest o tyle fajna, że wytrzyma więcej zmian, w sensie częstszą manipulację. Dobra, możemy się powoli przemieszczać dalej. Jeżeli chodzi o sam kołnierzyk, o którym wspomniałem, to on jest wykończony bardzo przyzwoicie, bardzo fajnie w obu przypadkach. Bo mamy zakończenie takim neoprenikiem, bardzo miękkim i wygodnym, zarówno w Shimie, jak i w Rebelu. Natomiast, znaczy w Rebelhornie. Natomiast w Shimie ten kołnierzyk w ogóle mi nie przeszkadza. W sensie jest tak ta kurtka krótka, że nie mam tego efektu podnoszenia i duszenia kurtką. Ale to, co jest jeszcze istotne, czego Wam nie powiedziałem, a powinniście na to zwrócić uwagę, to jest to, że każda kurtka ma swój fason. Uwaga, będę próbował. I tak jak może Wam się zdarzyć, że jesteście w rozmiarze 50, postaram się, żeby suwak nie wszedł w konflikt. Tu też mamy to samo rozwiązanie, które było w Rebelhornie, ale za pośrednictwem jednej maszynki. Tu mamy drugą maszynkę i na przykład mnie ona uwierała w pępek. I musiałem ją przesunąć do góry, żeby mi się dobrze ułożyła. A tutaj mamy jedną maszynkę, którą albo zapinamy, dając wentylację. Postaram się, żeby nie grechotać. Albo zapinamy tak, żeby nie było wentylacji. Minus tego rozwiązania jest taki, no, że nie możecie zrobić tak jak tutaj, że rozpinacie kurtkę i już jesteście wentylowani. Musicie się zatrzymać, przepiąć suwak i wtedy kurtka też jest większa i macie ten sam efekt, ale macie to zrobione jednym suwakiem. Co Wam się bardziej podoba? Tutaj nie widzę wad. Mnie po prostu ten drugi suwaczek trochę uwierał i tyle. Natomiast zapnę się do końca, żebyście mogli zobaczyć. Mam nadzieję, że da się to w kadrze jakoś ująć. Grechota? Dobra. O ile ta kurtka jest krótsza, a jest rozmiarem 52.
A rękawy ma krótsze niż Rebel. Także każda kurtka ma swój fason i nie da się tak powiedzieć, że zawsze wchodzę w 50 lub zawsze wchodzę w 52. Więc kiedy nawet podniosę nogę, to tu nie ma żadnego konfliktu. Ta kurtka w ogóle tutaj się nie przemieszcza. Kompletnie. Nic się nie dzieje. Więc to jest ta różnica, którą chciałem Wam przedstawić. A teraz przejdę do meritum, bo to są takie punkty, zawsze staram sobie układać jakiś scenariusz tego filmu, żeby Wam pokazać ciekawe rzeczy. Na sam koniec, żebyście oglądali do końca. Obie kurtki zostały zaprojektowane tak, żeby spełniać wymogi certyfikacji na podwójne A. Zarąbiście. To jest bardzo wysoki certyfikat, zwłaszcza że kurtka ma sporo elementów, które pracują, sterczują. Nie jest to kombinezon sportowy. Jeżeli chodzi o ilość protekcji, to Vandal barki i łokcie ma poziomu drugiego. Rewelacja. Nie da się tego zrobić lepiej. Chapeau bas, podobało mi się ekstra. Nie ma w ogóle plecków. Jeżeli chodzi o Bandita, Bandit ma level 1 barki i łokcie, ale ma w zestawie plecki. Więc jeżeli jesteście za rozwiązaniami plug and play, kupuję, wsiadam, odjeżdżam, to luks. To może ta jedynka Wam pomoże. Natomiast łatwiej jest dokupić sobie ochraniacz drugiego poziomu w ogóle, całościowo, niż powiedzmy dokupić sobie kurtkę, która lepiej na Was pasuje lub gorzej pasuje. Inaczej, może żeby to łatwiej było do zrozumienia. Nie skupiajcie się na tym, jakiego poziomu są ochraniacze, bo są wymienne. I nie jest to bardzo droga zabawa. Jeżeli już ma level 2, no to wygrywa. Natomiast jeżeli ma level 1, a lepiej leży, to lepiej kupić sobie lepiej leżącą kurtkę i wymienić ochraniacze na level 2, zwłaszcza że jest stówę tańsze. No ale coś za coś. Jeżeli chodzi o standardy suwaków i przypinanie się do spodni. Mamy zarówno krótki, jak i długi suwak. W Shimie mamy jeszcze pętelkę. Często dżinsy z tyłu mają taką taką wystającą pęteleczkę tu. O, nie wiem, czy ją będzie widać. Taka pętelka. Jak nie chcecie tego adaptera. Tym adapterem, uwaga, bo adapter jest od firmy Revit, przypinam zarówno Rebelhorna, jak i Shimę. Także jeżeli chcecie mieć coś, co jeden, który złączy wszystkie, to na pewno taki paseczek ogarnie. Jeżeli spojrzymy na jakość wykonania wyściółki wnętrza, to niestety Rebelhorn tutaj, no widać, że księgowy gdzieś musiał zadziałać i jakość szwów, i jakość tej wyściółki w porównaniu z Shimą, no jest niższego sortu, że tak powiem. Tutaj się dzieją takie rzeczy dziwne i myślę, że jeżeli nie będziecie używali termoaktywnej bielizny, to wyjmiecie sobie tą wyściółkę któregoś dnia, ona się po prostu spruje. No jest delikatna, wrażliwa, trzeba być bardziej delikatnym. W Shimie nie ma takich problemów, tu wszystko można ciągnąć, szarpać. Chociaż też na pewno zdarzają się takie sytuacje, że się można skleić i to się oderwać. To nie jest najbardziej wytrzymała część kurtki. Ha! No i deser. Ja się chciałem zapytać pana Daniela, albo osoby, która projektowała kurtkę, bo rozumiem, na przykład, jeżeli mamy suwaki w rękawach, Proszę. To ten suwak znajduje się tu, po tej stronie rękawa. I w Shimie jest nawet podwójny, można sobie otworzyć wentylację. Nie pytam, dlaczego go tutaj nie ma, myślę, że no, księgowy na pewno ten suwak ma jakąś wartość, trzeba było go wszyć, doszyć, nie wiem. Ten suwak również blokuje się w momencie, kiedy niezależnie od pozycji języczka jest zablokowany. Nie otwiera się. Dobra. Przechodzimy do Vandala. Ja się pytam, dlaczego w Vandalu on jest na dole? Podejrzewam, że odpowiedzią była kurtka turystyczna, na którą producenci jakby też projektowali jakąś kurtkę turystyczną, bo uwaga, w kurtkach turystycznych suwak umieszczony na górze może spowodować to, że będzie przez niego przesiąkać woda. Nie wszyscy lubią wodoodporne suwaki, one też zużywają się szybciej, więc został zaprojektowana prawdopodobnie, tak mi się wydaje, taka spekulacja, suwak, który jest od dołu. Suwaki od dołu mają tą zasadniczą wadę, że są narażone, są w polu ochraniacza. Są narażone na bardzo duże tarcie, na bardzo dużą siłę, jeżeli chodzi o rozerwanie w momencie, kiedy upadamy z motocykla, bo niestety często upadamy na łokieć. Został użyty dosyć drogi suwak YKK. Tu generalnie suwaki są YKK, ale ten suwak ma hamulec. Czyli jeżeli go położymy, to ten suwak się blokuje. Takie suwaki również miała Modeka kiedyś, to dosyć popularne. Żeby go otworzyć, trzeba go podnieść lub przesunąć do przodu. Natomiast jeżeli nieświadomie go nie położymy, tylko zostawimy w tą stronę, to on się otwiera. No i pytanie, w momencie, kiedy nasza ręka będzie tarła o asfalt, a ten suwak się będzie odsuwał, to pytanie, czy ten ochraniacz dalej będzie w tym miejscu, w którym być powinien. No taką drobną wadę znalazłem. Mam nadzieję, że wymiana takiego suwaka nie stanowi jakiegoś dużego problemu. Może nie wszystkim będzie to działało. Natomiast pamiętajcie, użytkownicy Vandala, żeby ten suwak po prostu za każdym razem kłaść. Jak go położycie, problemu nie ma. Jak zostanie, no i ktoś was szarpnie za rękaw, no to on się będzie otwierał. Generalnie jakość suwaków w Vandalu jest niezła. Najsłabszym chyba suwakiem jest właśnie ten dodatkowy, który stanowi pewne dla mnie jakieś tam wyzwanie, jeżeli chodzi o zapięcie, ale może to przypadek tego jednego egzemplarza. A czy coś jeszcze? No to jeszcze jeden aspekt, jeżeli chodzi o gleby. Bardzo często, jeżeli chodzi o motocyklistów, to poza łokciem trzemy również plecami. Stąd mamy ochraniacz pleców, stąd jakby bardzo często producenci starają się, żeby powierzchnia pleców stanowiła jak największy monolit, żeby była jednolita. Na przykład tutaj mamy jeden kawałek skóry, który sięga od, no nie wiem ile to jest, 30 cm. No. I właściwie poza tym dolnym przeszyciem od pasa do góry jest to jeden kawałek skóry, dlatego że tarcie tutaj i szwy wszystkie, które się znajdują, mogą spowodować to, że ta skóra będzie próbowała się rozejść. Wszystkie szwy tutaj użyte są podwójne i są zabezpieczone. Brawo dla Shimki.
Ok, no i w przypadku Rebela mamy już dwa kawałki skóry. No mamy szwy, które są zabezpieczone. Tu mamy takie dodatkowe przeszycie, które z punktu widzenia bezpieczeństwa nic nie daje. Taki, przepraszam, ja wiem, że to jest złe skojarzenie i jeżeli ktoś będzie chciał zahejtować mnie z Rebelhorna, to ja bardzo proszę, ale taki wczesny Pakistan mi się kojarzy. Jakby te kurtki wszystkie są szyte w Pakistanie, nie lękajcie się. Znaleźliście bardzo dobrego producenta, bardzo dobrego dostawcę produktu, bo wszystko jest wykonane naprawdę super. Ta kurtka mi się podoba. Za te pieniądze naprawdę trudno jest znaleźć coś równoległego. No ale są takie drobne niuanse, które można by było jeszcze poprawić, jeżeli będzie Rebelhorn Vandal 2.0 i będzie ten napis nie do góry nogami, tylko normalnie. Jakby też mam pytanie do ojca prowadzącego, dlaczego ten napis jest do góry nogami. Bo jakby rzadko, chyba że hej, jestem <laughs> Vandal. Nie wiem, no ciężko wyczuć. Podsumowałbym. Jeżeli szukacie kurtki skórzanej, jeździcie nakedem, lubicie agresywny styl, macie bardzo długi korpus i relatywnie normalnej długości ręce, to Vandal będzie na Was leżał bardzo dobrze. To jest bardzo dobrze wykonana kurtka. Chapeau bas, jestem zaskoczony. Marka Rebelhorn wykonała bardzo, bardzo duży krok naprzód. Widać, że śledzą trendy, te, które są na rynku. Może trochę śledzą je z fotografii, ale jest ok. Jeżeli chodzi o polską markę Shima, nadal jest o... <laughs> bardzo złe skojarzenie mam, źdźbło trawy dalej. Natomiast rośnie Wam bardzo silny konkurent i musicie trochę przyspieszyć procesy, jeżeli chodzi o developing nowych tematów, bo depczą Wam już po piętach, jest naprawdę bardzo blisko. No i chyba tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zachęcam do tego, żebyście napisali je pod filmem. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. No i tyle. Pa, pa, pa.